Zadanie. Oblicz pole całkowite i przekątną graniastosłupa o krawędziach podstawy 3 na 4, w której przekątna bryły jest nachylona do krawędzi bocznej pod kątem 45 stopni. Zwróć uwagę, co mamy? Prostokąt 3 na 4, który jest w podstawie naszej bryły, oraz przekątną graniastosłupa, która jest nachylona do krawędzi bocznej pod kątem 45 stopni. Obliczmy na początku przekątną graniastosłupa. Jeżeli narysujemy przekątną podstawy dolnej i przekątną podstawy górnej, to wewnątrz bryły powstanie nam bardzo charakterystyczny trójkąt. Jaki? No zauważ, tutaj masz 45 stopni, tutaj między linią przerywaną a krawędzią boczną mamy 90 stopni, czyli jaki tutaj będzie kąt? Oczywiście 45 stopni, aby suma kątów w tym oto trójkącie była równa 180 stopni. Widzisz? To jest ten zielony trójkąt. Zajmijmy się teraz chwilowo podstawą oraz jej przekątną. Mamy prostokąt w podstawie o bokach 3 na 4 i obliczymy przekątną x. Z twierdzenia Pitagorasa. Widzimy, tutaj mamy trójkąt prostokątny o przyprostokątnych 3 i 4 i o przeciwprostokątnej x. Wypisujemy wzór 3 do kwadratu plus 4 do kwadratu równa się x do kwadratu. Pamiętaj, że dodajemy w trójkącie prostokątnym przyprostokątne z kwadratami. Zatem 3 do kwadratu to 9, 4 do kwadratu to 16, x kwadrat przepisujemy. Dodajemy liczby, czyli mamy 25 równa się x kwadrat. Kwadrat zamieniamy na pierwiastek liczby, czyli mamy pierwiastek z 25, czyli po spierwiastkowaniu to jest 5. I zauważ, ta oto przekątna podstawy jest równa 5. I zwróć uwagę, na dole mamy piątkę, ale na górze również ta oto linia przerywana będzie równa 5. I teraz narysujmy na płasko ten oto trójkąt, który jest wewnątrz naszej bryły. Zwróć uwagę, tu masz 45 stopni, tutaj również, tutaj mamy 90 stopni. Na górze mamy 5, czyli jest to przekątna górnej podstawy. Ale tutaj też musi być piątka. Co prawda tutaj nie ma na rysunku zaznaczonej piątki, ale automatycznie. Przecież to jest trójkąt równoramienny. Tutaj mamy 45 stopni, tutaj mamy również 45 stopni. Zatem te boki muszą być sobie równe. Stąd otrzymaliśmy tę oto piątkę. Ta oto krawędź jest krawędzią boczną graniastosłupa i jest równa właśnie 5, co zaznaczamy na naszej bryle.
Dodatkowo może ktoś zauważył, że ten oto trójkąt jest połową kwadratu, a literkę D można obliczyć oczywiście z twierdzenia Pitagorasa, ale będzie to dłuższy sposób. Krócej będzie zastosowanie wzoru na przekątną w kwadracie. D równa się a pierwiastek z 2. A jest bokiem naszego kwadratu, czyli piątką. Wstawiamy w miejsce literki A piątkę i od razu otrzymujemy D równa się 5 pierwiastek z 2. Naszym celem w zadaniu jest obliczenie pola całkowitego i przekątnej graniastosłupa. Przekątną graniastosłupa obliczyliśmy w tym momencie. Teraz przejdźmy do pola całkowitego. Przekątną graniastosłupa obliczyliśmy, teraz przejdźmy do pola całkowitego. Zwróć uwagę, z poprzedniej części zadania mamy pionową krawędź 5. To jest z poprzednich obliczeń. Wymiary podstawy 3 i 4 są z treści zadania. I teraz obliczenie pola całkowitego jest dosyć prostą rzeczą, ale wykonajmy to. Tutaj mamy w pomniejszeniu narysowaną siatkę graniastosłupa o podanych wymiarach z lewej strony. I zwróć uwagę, mamy dwie podstawy i po dwie ściany boczne parami równe. Obliczając pole całkowite, obliczmy na początku pole podstawy. Jest to prostokąt 4 na 3, po wymnożeniu oczywiście 12. Ściana czerwona to jest 3 razy 5, 15. Teraz ściana błękitna ma wymiary 4 na 5, czyli po wymnożeniu to jest 20. Zwróć uwagę, mamy dwie podstawy, górną i dolną, czyli 2 razy 12. Mamy dwie ściany błękitne, 2 razy 20 i dwie ściany czerwone, 2 razy 15. Po wymnożeniu otrzymujemy tutaj 24, tutaj 40, tutaj 30 i pole całkowite po dodaniu wszystkich składowych elementów wynosi 94 jednostki kwadratowe. Dajemy odpowiedź. Pole całkowite graniastosłupa wynosi 94 jednostki kwadratowe, zaś przekątna bryły 5 pierwiastek z 2.